Cześć, witam, dzień dobry, tu silverstacker.pl i kanał Srebro dla Zuchwałych, czyli Silver Stacking po polsku. Właśnie mija czas dodawania komentarzy w ramach konkursu ogłoszonego w zeszłym tygodniu, konkursu świąteczno-noworocznego, który tradycyjnie pokazuje się na tym kanale właśnie w tym czasie. Czas zatem wylosować szczęśliwca, który otrzyma nagrodę w tegorocznym rozdaniu świątecznym na kanale. Nagrodą jest jednouncjowa srebrna moneta spod serii Pod południowym niebem z roku 2020, którą pokazywałem w poprzednim materiale. Nim zaczniemy, to chciałbym podziękować za Wasze życzenia świąteczno-noworoczne oraz miłe słowa, które zostawiliście również pod filmem konkursowym. Także bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Przepraszam, że nie odpowiadałem od razu. Nie chciałem tam dodatkowo dodawać komentarzy pod tym filmem, więc teraz bardzo gorąco i bardzo serdecznie Wam za te życzenia dziękuję. W ramach konkursu prosiłem, abyście podali Waszym zdaniem najładniejszą odmianę roku królika, który w tym roku wiele mennic przygotowało dla miłośników srebra. Wyrównaną walkę stoczyły dwie mennice z Australii i to na nie najczęściej wskazywaliście w komentarzach. Co ciekawe, uzyskały one prawie identyczną <laughs> ilość głosów, ale nie tylko na Perth Mint i na Royal Mint wskazywaliście pod filmem, bo było też kilka głosów oddanych choćby na Royal Mint, czy też na króliki z Rwandy. Więc tak faktycznie w tym roku te lunarowe odmiany, te propozycje roku królika z tych mennic naprawdę stały na wysokim poziomie, więc w sumie nic dziwnego, że nikt w pojedynkę nie zdominował tego głosowania. Co prawda zrobiły to dwie mennice, ale mimo wszystko walka między nimi była naprawdę zażarta. No dobrze, żeby już tutaj nie przedłużać, to pora zacząć losowanie. Losowanie przeprowadzimy tradycyjnie za pośrednictwem stronki Comment Picker, który jak do tej pory bez problemu się tutaj sprawował do tych naszych rozdań. Tak więc uzupełniam potrzebne dane, zaznaczamy kilka opcji, wpisujemy to nasze hasło konkursowe, wielkość była nieistotna. Pobieramy listę, aha, jeszcze trzeba tu równanie wypełnić. Mamy 74 unikalne komentarze z hasłem i z odpowiedzią, więc życzę Wam szczęścia i rozpoczynamy losowanie.
A ten drobny podarunek wyląduje u Duku. SdZ, królik z ran o wiele ładniejszy. Pozdrawiam. Także gratuluję, Duku, jesteś zwycięzcą tego rozdania. Bardzo dziękuję za udział w losowaniu. Bardzo gratuluję zwycięzcy, a pozostałym dziękuję za udział i liczę, że dopiszę Wam szczęście przy następnej okazji i być może przy kolejnym rozdaniu. Duku, jeśli możesz, to bardzo bym prosił o szybki kontakt mailowy, bądź też poprzez Facebooka, jak Ci wygodnie, i tam po prostu ustalimy szczegóły wysyłki. Kontakt do mnie znajdziesz oczywiście w komentarzu pod filmem i mam nadzieję, że na początku tygodnia uda mi się tą przesyłkę do Ciebie wysłać. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję Wam za udział w tej zabawie konkursowej. Jeszcze raz życzę Wam wszystkim wszystkiego dobrego na święta i na nadchodzący rok. I do usłyszenia już w nowym roku. Trzymajcie się. Cześć.